Witam Państwa na kolejnym spotkaniu Klubu Myśli Państwowej. Dziś gość niezwyczajny, pani dr Barbara Fedyszak-Radziejowska. Prosiła, żeby spośród licznych jej zajęć, funkcji <laughs> wymienić następujące. Jest socjologiem wsi, pracuje w Polskiej Akademii Nauk, jest, co ważne dla mnie osobiście, wiceprezesem Stowarzyszenia Ruch Społeczny imienia Lecha Kaczyńskiego, a do niedawna była przewodniczącą Kolegium Instytutu Pamięci Narodowej, no, do czasu, aż się nie zmieniła ustawa. Dodam jeszcze, że pani Barbara ma bardzo piękny, opozycyjny życiorys. Też dla starszego pokolenia ważny. Temat dzisiejszego spotkania brzmi następująco, ponieważ tytuł jest dość długi, go przeczytam. Kondycja polskiej wspólnoty, polityki i demokracji. Nie pozostaje mi nic innego, jak oddać pani Barbarze głos.
Dziękuję serdecznie. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za zaproszenie i jak rozumiem zaufanie, że warto mnie było zaprosić, postaram się powiedzieć podzielić się z Państwem właściwie swoimi przemyśleniami i refleksjami związanymi z dzisiejszą sytuacją. No może też uda mi się powiedzieć coś na temat tego, co wiem o stanie umysłów naszych rodaków przed wyborami, chociaż jako socjolog uczciwie muszę powiedzieć, że wystarczająco wiarygodnych sondaży i ich wyników nie znam, chociaż może coś na ten temat powiem. Także bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i jeśli Państwo pozwolicie, zacznę od tego takiego króciutkiego jakby wprowadzenia do tych tematów, jakby zapowiadając, które chcę poruszyć i mam nadzieję, że jakby będą one początkiem rozmowy, bo nie ukrywam, że mam kilka pomysłów interpretacyjnych tego, co dzisiaj się z nami dzieje jako społeczeństwem, jako wspólnotą narodową, wspólnotą polityczną. I chciałabym, bo tak się składa, że dzisiaj na dyskurs publiczny w mediach trudno liczyć. No nie ukrywam, że trudno też liczyć na dyskurs i debatę w środowiskach naukowych. Tak się składa, że jakoś przez ostatnie 3 lata nie udało się w moim instytucie nigdy stworzyć takiej sytuacji konferencyjnej czy seminaryjnej, na której mogłabym zabierać głos. No jest to na pewno absolutny przypadek, ale nawet w kwestii kapitału społecznego polskiej wsi okazuje się, że też Niekoniecznie mimo wielu badań i tekstów opublikowanych mam coś do powiedzenia. Więc dziękuję za zaproszenie, bo jest to okazja do rozmowy i do tego, żebyśmy może wspólnie pomyśleli nad kondycją polskiej wspólnoty, polskiej polityki i polskiej demokracji. Kiedy mówię o wspólnocie polskiej, to nie ukrywam, że chcę troszeczkę pomyśleć i opowiedzieć, odnosząc to do wyników sondaży socjologicznych, ale nie tylko, coś na temat tego, czym dzisiaj dla nas jest polskość i jak mamy się jako Polacy, czyli wspólnota narodowa. Chcę powiedzieć też kilka słów o wspólnocie politycznej Polaków, co nie jest tym samym i bardzo chciałabym, żebyśmy zauważyli, że wspólnota polityczna to jest znacznie trudniejszy rodzaj wspólnoty, do której najpierw, tak to zwykle bywa, trzeba być narodem, żeby móc się podzielić, nawet jeśli to jest bolesne, na formacje polityczne, które nie niszcząc się wzajemnie wspólnotę polityczną potrafią jakby utrzymać, bo i bez pierwszej wspólnoty narodowej trudno o państwo, bez drugiej wspólnoty politycznej trudno o demokrację, tak? Bo jeśli ten podział wewnętrzny wspólnoty politycznej źle funkcjonuje, to najczęściej system polityczny bardzo, bardzo szybko od demokracji się oddala. Więc chcę mówić o wspólnocie narodowej i o tym, do czego jest ona nam potrzebna, przypominając może ostatni numer dwumiesięcznika Arkana, w którym Andrzej Nowak zadał bardzo, bardzo wielu autorom pytanie o to, do czego polskość jest dzisiaj Polakom potrzebna, i może kilka słów na ten temat. Ale chciałabym także te refleksje nad wspólnotą narodową i wspólnotą polityczną osadzić w takim kontekście, ponieważ wydaje mi się, że kiedy się zastanawiamy nad kondycją, czyli stanem, tak, tego, czy to dobrze funkcjonuje, czy to źle funkcjonuje, polskiej wspólnoty narodowej, polskiej polityki, wspólnoty politycznej, a także polskiej demokracji, to chciałabym to odnieść do takiego oto kontekstu, żebyśmy się zastanowili wspólnie, co w tej diagnozie jest nieuchronną, normalną, naturalną, typową dla wszystkich społeczeństw sytuacją, czyli co w tej słabej kondycji, czy niedoskonałej kondycji, czy takiej, z której nie jesteśmy zadowoleni, jest jakby nieuchronne. Nie ukrywam, że chcę o tym mówić, ponieważ zbyt często zdarza się nam jako wspólnocie obywatelskiej przypisywać pewne niedoskonałości naszego życia społecznego czemuś, co bym nazwała wadami narodowymi. Ja jestem osobą, która tego nie robi, nie lubi. Ktoś może powiedzieć, że Popełniam ten błąd, że mianowicie lubię swoich rodaków, bardzo za to przepraszam. Socjologowie najczęściej prowadzą w swoich badaniach śledztwo przeciwko własnemu społeczeństwu i bardzo lubią tropić jego wady. Ja jestem taki socjolog, który co prawda zgodnie z definicją socjologii, bo nie wiem, czy Państwo znacie taką definicję Petera Bergera, ja ją najbardziej lubię, że socjolog to jest ktoś, kto systematycznie, stale, metodycznie i bezczelnie przygląda się ludzkim poczynaniom. I tak rozumiem socjologię, ale mam taką zasadę, że ta bezczelność moim zdaniem uczciwemu socjologowi powinna towarzyszyć w takim badaniu raczej elit zamożnych i bliskich władzy niż w badaniu rolników wykluczonych, tak, wielodzietnych, czyli słabszych grup społecznych, bo łatwo jest być socjologiem bezczelnym wobec tych grup społecznych, o których mówimy, że mają mentalność roszczeniową, że prawda, noszą berety moherowe i tak dalej. Czyli po pierwsze chciałabym się zastanowić, co w tej diagnozie naszej kondycji jest naturalne, po prostu nieuniknione i jakby wynika i z kontekstu, z sytuacji, z doświadczeń i z tradycji, ale chciałabym też się zastanowić nad tym, co jest specyficzne polskie, dlatego że taka, a nie inna jest nasza historia, i co jest specyficzne polskie, ponieważ postkomunistyczne, to znaczy co nieuchronnie musiało nam się wydarzyć, niezależnie od tego, czy byśmy lepiej czy gorzej prowadzili proces transformacji, w cudzysłowie, bo nie lubię tego słowa, ale ono się przyjęło, czy budowali Trzecią Rzeczpospolitą, bo mam wrażenie, że często popełniamy taki błąd, szczególnie to się zdarza środowiskom prawicowym, które są bardzo krytyczne wobec na przykład kondycji Polskiej Wspólnoty Narodowej, wyborów politycznych własnych rodaków, a także wobec liderów partii prawicowych, a równocześnie uważają, że komunizm był straszliwy, dramatyczny, niszczący i destrukcyjny. I nie widzą, że jest w tym pewna sprzeczność, bo jeżeli on taki był, to musiał uformować elity, społeczeństwo. Bo jeśli nie był straszny, tak, jeśli można było z niego wyjść bezboleśnie, to rzeczywiście możemy mieć do siebie pretensje, że niedoskonale prowadziliśmy proces transformacji. A jeśli mówimy, że był straszny, że był niszczący, że był destrukcyjny, że tak powiem zdjął w polskim społeczeństwie wartościowe elity w sensie fizycznym bądź w sensie pozycji prestiżu, no to skąd nasze zdziwienie, że z takim wielkim trudem budujemy suwerenne, niepodległe i demokratyczne państwo?
Wydaje mi się, że nie zawsze zauważamy tę sprzeczność, bo o ile ci, którym system komunistyczny nie wydaje się taki dramatyczny, a nawet uważają, że miał on swoje zalety i że ukształtował elity, w których więcej jest ludzi honoru niż po stronie Solidarności, to ja bym powiedziała, oni mają prawo mówić, tak, że może ta transformacja powinna być bardziej doskonała, bo w gruncie rzeczy dla nich proces zmiany no nie jest tak dramatyczny, tak, bo wszystko było w porządku, ale dla nas, przynajmniej dla mnie, która rzeczywiście ma takie poczucie, że komunizm był bardzo traumatycznym doświadczeniem dla polskiego społeczeństwa, bardzo destrukcyjnym i tym bardziej destrukcyjnym, im bardziej Polacy po drugiej wojnie światowej mieli prawo do swojego państwa, do systemu demokratycznego, do swoich elit, do swoich bohaterów, ponieważ z drugiej wojny światowej wynieśli, czy może inaczej, udało im się drugą wojnę światową jako wspólnocie politycznej, bo jeśli Państwo chcecie mi tutaj przypominać, ja wiem, że Państwo mi nie będziecie przypominać o Jedwabnym, ale tak na wszelki wypadek, ja wiem, że ono było, ale nie zmienia to faktu, że jako wspólnota polityczna przeszliśmy okres zderzenia z dwoma totalitaryzmami w sposób dosyć wyjątkowy w Europie i będę się przy tym upierać, mając, że tak powiem, gdzieś tam za sobą na zapleczu teksty historyków, z których możemy korzystać i którzy będą też tej tezy bronić. A równocześnie okazało się, że cały ten kapitał patriotyzmu, politycznych zachowań, politycznych wyborów, podziemnego państwa, żołnierzy wyklętych, czy nawet PSL-u Mikołajczyka, który próbował po wojnie przetestować, na ile obietnice jałtańsko-teherańskie są wiarygodne. Otóż mając to wszystko jakby za sobą, równocześnie okazało się, że zapłaciliśmy znacznie wyższą cenę, bo byli tacy bohaterowie prawdziwi, których żeby nie było, trzeba było ich zabić, tak? Albo aresztować, albo wypchnąć z Polski. Czyli mówiąc krótko, cena, jaką zapłaciliśmy za coś, co powinno być pozytywnym elementem naszej tożsamości, była wyższa niż wielu innych państw, które takiego dorobku nie miały. Więc chcę zastanowić się, na ile pewne rzeczy były nieuchronne. No i chcę jeszcze zastanowić się także nad tym, co w tej kondycji dzisiaj naszej wspólnoty narodowej, wspólnoty politycznej i demokracji wydaje mi się szczególnie niepokojące, a budzące obawy o to, czy nie stracimy tego, co po 20 latach No ja bardzo poważnie traktuję siebie jako człowieka Solidarności i przez duże S, i przez małe S, bo ja muszę powiedzieć, że ja jestem jeszcze w dodatku aktywnym członkiem Związku Zawodowego Solidarność i nawet wiceprzewodniczącą Komisji Zakładowej, co się rzadko zdarza już dzisiaj w środowiskach naukowych i bardzo to sobie cenię. I nikt mi nie będzie mówił, że związki zawodowe są roszczeniowe, niesłuszne, prawda, i że ich nie powinno być. W każdym razie można mi to powiedzieć, bo ja jestem tolerancyjna, ale nie można mnie przekonać do takiego poglądu, tak bym powiedziała. Otóż wydaje mi się, że taka refleksja nad tym, co w tej dzisiejszej naszej współczesnej sytuacji jest naprawdę poważnym zagrożeniem dla dorobku, który może nie jest rewelacyjny, ale jednak jest, jeśli przypomnieć lata 80., na pewno wielkim sukcesem polskiego społeczeństwa i polskiej wspólnoty politycznej i tego też nie zamierzam oddawać za darmo i traktować jako rzecz nieważną. I chciałabym na zakończenie jakby na kilku konkretnych przykładach takich zjawisk, ludzi czy instytucji pokazać to zapętlenie tego, co nazywam wspólnotą narodową, wspólnotą polityczną i demokracją. Po pierwsze myślę, że kilka słów poświęciłabym, jeśli Państwo się nie pogniewacie, Gazecie Wyborczej i Agorze jako pewne, no nazywam to fenomenem, taką instytucją, która osiągnęła niewątpliwie ogromny sukces w czymś, co nazywamy w socjologii dyskursem publicznym i władzą symboliczną. Na pewno w dyskursie publicznym po 1989 roku władzę symboliczną udało się Gazecie Wyborczej i środowisku z nią związanemu tę władzę symboliczną przejąć i bardzo skutecznie, że tak powiem, sprawować. Powiem coś więcej na temat tego, dlaczego moim zdaniem to się udało. Druga rzecz, o której chciałabym, paradoksalnie może to Państwa zdziwi, ale wybrałam sobie przypadek Krzysztofa Olewnika jako przypadek symboliczny dla postkomunistycznej Polski. Wydaje się może to Państwu dziwne, ale mam nadzieję, że to uzasadnię. Chciałabym też powiedzieć coś o polityce historycznej, bo ona jest dla mnie symbolem tego, co pokazuje nie tylko słabość polskiego państwa, ale właśnie słabość polskiej wspólnoty narodowej. I to na przykładzie problemów, jakie z prowadzeniem polityki historycznej mamy Chciałabym dokładniej omówić. Chciałabym też powiedzieć coś o kilku stereotypach związanych z stosunkiem do państwa, związków zawodowych i mam nadzieję, że Państwo mi wybaczą, wsi i rolników, ponieważ uważam, że w tych trzech stereotypach, które udało się w ramach tej władzy symbolicznej wdrukować w świadomość bardzo wielu Polaków, tkwi w gruncie rzeczy źródło czy fundament tego, co udało się uruchomić w 2005 roku, powiedzmy sobie, niech będzie to taka data przełomowa, chociaż przecież było to już na początku lat 90. też skutecznie zastosowane, a co jest utrwaleniem takiej bardzo antydemokratycznej sceny politycznej zbudowanej na poczuciu wyższości elity elit nad prostackim ludem, nad którym ta elita elit ma prawo sprawować władzę. Więc chciałabym o tych stereotypach coś powiedzieć, bo paradoksalnie nie zawsze dostrzegamy, że jeśli godzimy się na taką wizję, w której gorsza Polska balast transformacji i niezliczona ilość problemów kojarzy się z wsią i z rolnikami, to nie dziwmy się potem, że jak ktoś mi opowiadał, dzwoni do syna inżyniera, ojciec inżynier i mówi, jak ty mogłeś głosować na partię, na którą głosuje wieś i rolnicy, prawda? Wieś i rolnicy dzięki temu, że najpierw zdefiniowano negatywny stereotyp tej grupy społecznej i tej części Polaków, potem idealnie można używać instrumentalnie, naznaczając tę formację polityczną, którą chcemy zmarginalizować, wykluczyć, mówiąc, no tak, no na nią głosują rolnicy, tak, kompromitujący, na nią głosuje wieś, no kompromitujący. Powiedzieć wtedy o takich wyborcach bydło znakomicie się mieści, to nawet powiedziałabym mieści się że tak powiem, w zajęciu zawodowym tej grupy społecznej, tak. Więc nawet dożynanie też jest częścią sfery produkcyjnej, która w tej grupie społecznej się odbywa. Więc ja bym powiedziała, że nie zawsze dostrzegamy, że pewne wdrukowane stereotypy, z którymi się pogodziliśmy i które przyjęliśmy za naturalne, potem nagle okazują się źródłem wielu nowych możliwości. I na koniec chciałabym, jeśli Państwo pozwolicie, zastanowić się nad tragedią smoleńską. Znaczy, chciałabym się zastanowić tak naprawdę nad tym, dlaczego znaczna część moich rodaków po pierwsze nie wzięła udziału w takim procesie dojrzewania i rozumienia tego, w jakim stanie jest polskie państwo i rządząca partia, czyli jakby nie zobaczyła w perspektywie tragedii smoleńskiej tego, co na przykład ja zobaczyłam. Chciałabym się zastanowić, jak to się stało i dlaczego to jest możliwe.
I chciałabym też bardzo poważnie zastanowić się nad tym, co możemy zrobić, żebyśmy odbudowali wspólnotę polityczną, którą tak dramatycznie udało się w dyskursie publicznym podzielić właśnie w związku z tragedią smoleńską. Bo jeśli Państwo pozwolicie, to chciałam może o tym powiedzieć później, ale powiem to teraz, bo mam takie wrażenie, że nie zawsze uświadamiamy sobie, że w tym podziale, który się pojawił i który trwa do dzisiaj, w którym część naszych rodaków, jakby to powiedzieć, nie przyjmuje do wiadomości wymiaru tej tragedii, tego społecznego i politycznego kontekstu, że my jesteśmy tą częścią Polaków, na której spoczywa ogromna odpowiedzialność za odbudowanie tej wspólnoty politycznej, nawet wbrew nim. Czyli mówiąc krótko, my nie możemy czekać na nich, że zrozumieją, że dojrzeją, prawda? My musimy być, mówiąc krótko, tą częścią wspólnoty politycznej, która w sposób odpowiedzialny wyprowadzi nas z sytuacji, którą kiedyś w debacie publicznej w Rzeczpospolitej określiłam takim rozumowaniem, że nawet jeżeli to nie był zamach, to bardzo wiele zachowań strony rosyjskiej zostało tak jakby skonstruowanych i przeprowadzonych, jak gdyby Rosjanie chcieli stworzyć w Polsce sytuację po zamachu, tak? Znaczy osiągnęli korzyści, nawet gdyby to nie był zamach, takie, które dałby zamach, gdyby on został przeprowadzony. I nie mamy innego wyjścia. Znaczy my, którzy jakby dostrzegamy i upokorzenie, i konsekwencje tego wszystkiego, co po tragedii smoleńskiej się wydarzyło, nie mamy innego wyjścia, bo to na nas spoczywa odpowiedzialność za odbudowanie wspólnoty politycznej, bo druga strona tego nie zrobi. Znaczy po prostu tego nie zrobi i myślę tutaj nie o politykach. Ja jestem socjologiem i bardziej interesują mnie moi rodacy, moi znajomi, moi przyjaciele z Solidarności, dla których ja dzisiaj jestem wariatką, tak? Dlatego, że nie uważam sprawy za zamkniętej i bardzo poważnie traktuję na przykład to, o czym pan był łaskaw powiedzieć, czyli Stowarzyszenie Ruch Społeczny imienia Prezydenta III Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego. Dlatego, że jak Państwo może wiecie, ja nie kandyduję do Sejmu i chciałabym jakby bardzo poważnie potraktować działalność tego ruchu nie tyle, albo nie przede wszystkim, czy wyłącznie z myślą o tym, żeby spłacić pewien dług wobec prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który No nie to, że był najlepszym prezydentem, bo to po 1989 roku zaczynaliśmy od generała Jaruzelskiego, to powiedziałabym, to nie była wielka sztuka być najlepszym prezydentem w kontekście Aleksandra Kwaśniewskiego i Lecha Wałęsy. Ale był prezydentem, który rzeczywiście mógł i próbował bardzo zdecydowanie zmienić politykę w Polsce i któremu, no ja byłam uczestnikiem seminariów lucieńskich, byłam przez niego delegowana do Kolegium Instytutu Pamięci Narodowej, byłam członkiem Rady do Spraw Wsi i Rolnictwa przy prezydencie RP. I nie zdarzyło mi się nigdy zrobić niczego, co byłoby, nie wiem, atakiem, krytyką, chociaż przecież dostrzegałam ułomności człowieka. A mimo to mam w sobie bardzo głębokie poczucie, że jestem bardzo wiele winna Lechowi Kaczyńskiemu, ponieważ tak jak większość ludzi z nim związanych, mam świadomość, żeśmy go nawet nie chcąc pozostawili samego w obliczu tej nieprawdopodobnej, zmasowanej i barbarzyńskiej propagandowej narracji, która mu towarzyszyła. I muszę Państwu powiedzieć, że ten dług mój, to moje poczucie długu nie dotyczy tylko Lecha Kaczyńskiego w sensie osoby, prawda, jego małżonki, ale ja myślę o moich rodakach. Ja myślę, że mam obowiązek spróbować zrobić wszystko, co możliwe, żeby przekonać moich rodaków, że nie pomylili się w 2005 roku, wybierając go prezydentem. Mało tego, że nie tylko mieli rację, ale mogą być z tej decyzji dumni, bo tak jest, że bardzo wielu moich rodaków nie wie, że Polacy się nie pomylili, nie wie, że mieli u władzy bardzo wielkiego męża stanu i że byłoby dla naszej wspólnoty i narodowej, i politycznej dobrze, żeby się o tym dowiedzieli, ponieważ w tym procesie budowania poczucia własnej wartości, siły takiej, powiedziałabym, duchowej wspólnoty politycznej, którą stanowimy, to poczucie, że Polacy się nie pomylili, że wybrali dobrze, tak? I że będą opowiadać sobie o prezydenturze Lecha Kaczyńskiego jako o wielkim sukcesie polskiego społeczeństwa, że to jest coś, dlaczego warto pewne działania podejmować. I nie uważam tego za rzecz bagatelną i drugorzędną, bo to jest tak, że w tej tragedii smoleńskiej zginęło bardzo wielu polityków, z których możemy być dumni. I to najwyższy czas, żebyśmy to sobie powiedzieli, bo to nie jest tak, że wielcy ludzie rodzą się na kamieniu i ich tak teraz pstryknąwszy palcem, prawda, bardzo szybko odtworzymy na scenie politycznej i uczynimy liderami, bo to tak nie jest, to tylko w marksizmie, prawda, Byt określał świadomość i jednostka była niczym. W normalnym życiu społecznym i politycznym wielki człowiek i wielki polityk jest wartością rzadką i jeżeli się uda go, że tak powiem, odnaleźć, wybrać i pozwolić mu sprawować władzę, to to jest wielki sukces nie tylko jego, ale i jego wyborców. Myśmy to mieli i tego nie zauważyliśmy. Powiedzmy, że część z nas to zauważyła, ale bardzo wielu naszych znajomych, przyjaciół, nie mówię o postkomunistach, tylko o ludziach Solidarności, tego nie zauważyło i do dzisiaj jest przekonanych, że tamten okres należy wymazać. Tak myślę o latach 2005-2007. A tamtym politykom, którzy zginęli, nie trzeba stawiać żadnych pomników, ani tablic, ani opowiadać o nich. Więc tu